Co dziś robimy Hyperiux? Nie wiem. Siema ziomki. Elo. A macie dla kogoś walentykę? Nie, ale to nic. Założymy sobie życzenia i idziemy do Wchadbala. Jasne. Podobno źle się czuje. Trzeba go wesprzeć. Cześć Wchadbal. Wszystkiego najlepszego z okazji walentynek. Siema. Dziękuję bardzo, że przybyliście. O, ktoś dzwoni. Możesz kebabożerca Bal pójść po drzwi sprawdzić kto to. Okej. O siema Altern. Elo. Ziomy. Matka Wchadballa nas woła. Okej. Dzień dobry mamo Wchadbala. Cześć mamo.
Witajcie dzieci. Życzę wam wesołych walentynek. Dynamiczny bal, co byś chciał na swoje urodziny?
Dzienniki cwaniaczka.
Okej. W Hadbalelu, czy czyli czujesz się lepiej?
Trochę mi lepiej. Pamiętajcie widzowie, że nie tylko w walentynki dajecie walentynkę swojej miłości i życia. Należy też złożyć życzenia przyjaciółkom i rodzinie. Życzę udanego dnia zakochanych.
Co ty robisz? Walentynki.